Siema, przyszedł czas, żeby wymienić bloki w moich Northwave'ach i dzisiaj opowiem Wam o czymś takim jak shoe shield. Dobra, zanim zaczniemy, jak to po jakiemu? Wiadomo, że po amerykańsku. No i na amerykański.
Crank Brothers Shoe Shield. Shoe Shield. Shoe Shield.
Jeżeli jeździcie na pedałach firmy Crank Brothers, no to pewnie kojarzycie, jak zasada, jak działa sama zasada wpinania się. No i to wpięcie, które mamy w samych pedałach, opiera nam się o podeszwę buta, e, dokładnie pod i nad blokiem. E, no i wszystko jest spoko, fajnie, natomiast w niektórych butach powoduje to pewną przykłą, przykrą dolegliwość, czyli wycieranie się e, podeszwy właśnie w tym miejscu styku z e, samym pedałem. No i producent wymyślił sobie coś takiego, czyli taką płyteczkę, e, którą montujemy sobie pod blok, e, aby w momencie, kiedy skrzydełka wpięcia e, pedału zakleszczały się e, na bloku, e, no to żeby nie tarły nam po e, samej podeszwie. Ja już sobie przygotowałem, spreparowałem mojego buta. Jak widać, <laughs> nie jest całkowicie umyty, bo też doszedłem do wniosku, że nie ma go co myć, bo i tak go zaraz upierdzielę, bo cały czas leje. E, więc wykręcimy sobie blok, no i dopasujemy sobie shoe shielda. Jak widać, mocno, mocno zapieczone śrubki, chociaż były smarowane przy montażu, więc po prostu dużo taplam się w błocie. No i w momencie, kiedy już sobie stary blok wyciągniemy, no to teraz może, może będzie trochę lepiej widać te, te wgłębienia, które porobiły mi moje Crank Brothersy. I na przykład to, co mamy tutaj, widzicie tą linię, e, to jest właśnie ten efekt złuszczania się podeszwy e, pod wpływem wpinania i wypinania w różnych ciężkich warunkach. No i teraz, żeby ukrócić ten jakże nędzny proceder, e, instaluje się właśnie te tak zwane shoe shieldy, czyli mamy tą płytkę, nakładamy ją sobie tutaj No to wkładamy sobie blok. I tak powstałą konstrukcję po prostu skręcamy. E, gwarantuje nam to, że po prostu podeszwa jest odizolowana. I teraz jeżeli macie buty o podeszwach karbonowych, to w waszym wypadku to będzie mus, żeby sobie takiego shoe shielda e, zainstalować, o czym też nie każdy wie i nie każdy sprzedawca o tym przypomina. To, co ja mam tutaj, to akurat nie jest oryginalny shoe shield, e, ponieważ no, oryginalny jest mega drogi, e, a akuratnie o, wydaje mi się, że w tym wypadku e, dobrze wykonana podróbka też nie będzie e, jakaś tragiczna. To w końcu jest kawałek stali, więc no już nie przesadzajmy. E, a więc coś takiego w internecie można też dostać w całkiem fajnej cenie. No bo jeżeli poszukamy sobie na necie, no to moi drodzy, yy, jak widać, takie coś można tutaj dostać za pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych. Natomiast ja to dorwałem nieco taniej, yy, więc jak dobrze poszukacie, to znajdziecie. Oryginalne Crank Broderowskie shoe shieldy wyglądają tak. No, są ładniejsze, nie ma co mówić. Mają piękny znaczek Crank Brothersa, co czyni wasze buty od razu już dużo droższymi. Et voilà! Tak wygląda odpowiednio zamontowany shoe shield, który teraz będzie nam chronił podeszwę przed zgubnym wpływem e, bardzo agresywnych pedałów firmy Crank Brothers. E, polecam, fajna opcja, bardzo mała rzecz, a, a usprawnia działanie. Dodatkowym plusem tej płytki jest to, że teraz e, to, co ten materiał, który wytarł nam się w podeszwie, e, powodował to, że e, blok miał trochę więcej luzu i sam but też troszkę bardziej latał w pedale. Kiedy zastosujemy coś takiego, to wpięcie w Crank Brothersy jest znacznie, znacznie sztywniejsze. No, to tyle.